Witam w następnym odcinku budowania linii kolejowych w Polsce. I dzisiaj będziemy robili linie tramwajowe jako złączenie z naszą serią budowania linii kolejowych w Polsce. Jest to nie sezon siódmy, jest to międzysezonówka. Nie wiem, czy mówiłem ostatnim razem. I zaczynamy od sieci tramwajowej w Opolu. Zacząłem robić tam w Opolu tą sieć tramwajową, lecz nie skończyłem, dlatego teraz będziemy skończali linię tramwajową w Opolu. Będziemy całkowicie robili linię tramwajową w Gorzowie Wielkopolskim. Zaczynamy od pierwszej linii tramwajowej, albo pierwszej odnogi, ponieważ linie będą inaczej robione. I ta odnoga jedzie na Pruszków. Pruszków ma coś takiego, że jedzie przez wsie, a Pruszków to jest inne miasto, więc jedziemy przez Górki, Złotniki, na Pruszków Rynek, tak jak z starego planu tramwajowego Łodzi. Linia ta jest sporym osiągnięciem dla Opola, ponieważ mamy Pruszków w końcu jako miasto z dostępnością do kolei. No tutaj tramwaju, ale według mnie to jest bazowane na tym samym. Więc no, bardzo duże osiągnięcie dla Opola i Pruszkowa. Teraz robimy drugą linię, która zaczyna się od Gosławic, przez Malinkę i kawałek Starego Miasta. Jest to bardziej taka już osiedlowa, lecz staromiejska część Opola. Zaczynamy od stacji Gosławice PKP, jadąc na złączenie w rynku, koło Placu Kaczyńskiego.
Następną linią tramwajową w Opolu jest linia, która zahacza przez Opole Wschodnie i jedzie właśnie na taką bardziej osiedlową część Opola. Jedzie na północne Opole przez stadion, jak i niektóre osiedla. Pod stacją Opole Wschodnie jest tunel, który ma przystanek Dworzec Wschodni. Ta linia jest bardzo, bardzo mało jest położona na ulicach. Jest zwykle albo położona obok ulicy, albo jest pomiędzy dwoma ulicami. Ona jest w takim dziwnym kształcie trójkąta też, spowodowanego przez większe ulice w Opolu. I również można powiedzieć, że zrobiłem błąd, ale wybrałem ulicę Pużaka zamiast ulicy Wiejskiej, ponieważ ona jest bardziej taka przystosowana dla tramwajów.
Ogólnie nawet miałem świetną zabawę robiąc opolskie tramwaje. Następną, jak mówiłem, to są gorzowskie tramwaje i opolskie tramwaje jeszcze mogę powiedzieć, że mają 3 linie tramwajowe, a największą oczywiście jest ta do Pruszkowa. Rozpoczynając w Gorzowie, na pierwszej linii tramwajowej, która jest również ciekawa, ponieważ ogólnie cała sieć tramwajowa w Gorzowie jest ciekawa. Łączność z planowanymi, jak i zwykłymi teraz liniami jest taka dziwna, ale też zasadnicza, ponieważ teraz się bazują bardziej na osiedlu. Odbudowałem też pętlę tramwajową do dworca Gorzów Wielkopolski, lecz nie odbudowałem starej linii za Moście, do Zamościa, która po prostu nie miała miejsca za bardzo. Jak i też nie chciałem za bardzo robić chaosu.
Linia numer 1 jest w niektórych miejscach jednotorowa, tak jak na żywo, jak i też ma kilka specjalnych takich ciekawych stacji. Na przykład Rynek Wełkniarski albo Rynek Wełkniarski. Początek tej linii jedzie wzdłuż linii kolejowej, którą już robiliśmy, a kończy się bardziej na wschodniej części Gorzowa, ale wciąż takiej zagęszczonej. <clears throat> Teraz robimy drugą linię na Piaski w Gorzowie, które jedzie też przez taką fajną ścieżkę, taką, no jak to powiedzieć, taką starą drogę kamienną. No po prostu ładnie to wygląda. Jest to ostatnia linia, która była w rzeczywistości już zbudowana, bez planu, bo teraz będziemy plany robić. Więc no, ta linia też jest nawet spora. Jak mówiłem, łączy osiedle Piaski, Nowe Miasto z innymi.
Ona będzie się kończyła na dworcu, czyli jak mówiłem, który nie jest teraz dostępny, ale chyba będzie miał przebudowane. Nie wiem dokładnie, czy będzie miał, ale coś słyszałem, że będzie miał przebudowane tory. Po tym odcinku również przebudowałem Gorzów Wielkopolski, chodzi mi o stację. Teraz wygląda o wiele lepiej, lecz takie rzeczy jak Intercity stacje postanowiłem, że będę albo robić na live'ach, albo będę robić na własnym wolnym czasie. Przy tej linii miałem fajną zabawę, ponieważ musiałem zgadywać, gdzie by najlepiej pasował przystanek. Na przykład przystanek Park Górczyński albo przystanek koło Ronda. One no, łatwe były do rozpoznania, ponieważ Gorzów ma taką obsesję na punkcie przystanków koło rond albo przy dużych skrzyżowań. No, też to jest bardzo dobre, ponieważ to pomaga w dostępności. Kończąc te dwie linie, rozpocząłem nową linię ciekawą też, bo zaczyna się od pętli Piaski. Bardzo wąska, ale też mało zarabiająca z późniejszych spotkań. Ona jedzie bardziej przez taką polną lub bardziej taką obwodnicową część Gorzowa. Ona jest właśnie tak bardziej na północy. Tyle mogę powiedzieć. Robiąc tak, przechodzimy do ostatniej linii w Gorzowie Wielkopolskim, jak i również najdziwniejszej według mnie, ponieważ nie miała dla mnie miejsca. Jak i można to by było widać po samych liniach, jak i po przystankach. Przystanki nie miały za bardzo dostępności do żadnych osiedl albo czegoś takiego. A dziwne to było, ponieważ ona została zaplanowana jako pierwsza. Po budowaniu tych wszystkich linii tramwajowych w Gorzowie przechodzimy do nazewnictwa. Nazwy przystanków są ciekawe, bo te, które już istnieją, użyłem z takiego źródła jak Open Railways Map, ale te, które są zaplanowane, musiałem sam postawić te przystanki, więc sam musiałem odgadnąć, jakie by miały najlepsze nazwy. Musiałem też patrzeć pod względem, że nazwy mogą być albo od ulicy, albo od placu, albo od parku, albo od jakiegoś ważnego miejsca, albo też takie prostsze jak dworzec. Chociaż dworzec też się zalicza do ważnego miejsca, więc tak jak mówiłem, ulice, parki, place, coś takiego. Też nazwy mogą być od osiedli, na przykład z osiedlem jednym, na przykład z osiedlem Słonecznym. Ono miało nazwę tramwajową taką, lecz to już jest istniejąca stacja, więc też taki średni przykład. I praktycznie to jest tylko to, co bym mógł powiedzieć o tym. Nazewnictwo jest ciekawe. Na przykład ulica Porzeczkowa było wymyśloną nazwą z ulicy niepodal. Rondo Solidarności jest przystankiem, który naprawdę istnieje, więc chyba mi się dobrze udało, jeżeli wy pomyśleliście, że to są te same przystanki z tej samej kategorii. Przechodzimy do robienia linii w Gorzowie. Nie chodzi o typ serwisu. Jak dobrze pamiętam, jest tam 6 linii w Gorzowie i nie martwcie się, że aż tyle tramwajów dałem do obu sieci, Gorzów jak i Opole, ponieważ Obaj z tych miast dostałem masowe redukcje tramwajów. Z powodu po prostu one nie potrzebowały aż tyle tramwajów. Tak jak mówiłem, linia numer 1 jest bardzo ważna, ale została tak zredukowana do praktycznie jednego tramwaju, jeżeli dobrze pamiętam. Wiem, mało, ale na pętlę na przykład jadą kilka linii. Jakby co, za mod tramwajowy używam PESA 2017 i 2014, które to jest zrobione przez twórcę Fried Rice, więc jeżeli chcecie użyć, no to po prostu wyszukać. Dużo o liniach też nie mam za bardzo co do powiedzenia, ponieważ, no, co mogę powiedzieć. I tak przechodzimy do końca. Może jeszcze nie końca w waszym oglądaniu, ale już zbliżamy się do końca, ponieważ chciałbym powiedzieć o tym, że w następnym odcinku mamy dwie propozycje, które możemy zrobić. Albo możemy zrobić tramwaje w Zielonej Górze, albo możemy zrobić tramwaje w Rzeszowie. Więc możecie zagłosować, na który wybieracie w mojej karcie społeczności. I póki nie zrobię live'a, który i tak nie będzie w ogóle w tej serii, tylko jak mówiłem, że w październiku będą robione live'y z historii mojego kanału, które wyjdzie prawdopodobnie gdzieś w listopadzie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!